Gdzieś niedaleko pod Dublinem mieści się mała ambasada optymizmu i radości. Nazywa się, jak wiecie, Comunicullum. Od poniedziałku do piątku możesz czerpać z niej garściami pomysły na lepsze jutro. Mam nadzieję, że przyjemnie będzie Ci się słuchało. Twoja Marta.
Komu, komu, Comunicullum. Cześć, tu ja. Cześć, jest czwartek. Jak was się macie w czwartku? Popatrzcie, już trzeci dzień w pracy, jeżeli mówimy w Polsce, i już czwarty tutaj. No to już całkiem spokojnie, nie? Powiem wam, że tak z gazem ten nowy rok. Już dziewiąty. Za chwilę weekend z wośpem, za chwilę już połowa. Jejku, nawet nie, dobrze. Zacznijmy od tego, że jest czwartek. Dobra, skupmy się na czwartku. Jest wspaniale, jest czwartek. A ja znowu z kolejną refleksją. Słuchajcie, tak sobie wpadłam na pomysł, że Comunicullum, prawda? Komu, komu, komu? Wspólnota. Słuchajcie, wspaniale by było, gdybyśmy kiedyś tworzyli swoją własną internetową wspólnotę. Grupę, która naprawdę będzie się wspierać dobrym słowem, pocieszeniem czy pomysłem na lepsze jutro. Co wy na to? Moglibyśmy zrobić taki projekt, że wszyscy, co mnie słuchają, będą jakby współtworzyć to wszystko, podpowiadać mi, pytać, a ja to będę ogarniała po swojemu, optymistycznie i przekazywała Wam w takiej formie, jakiej to sobie wyobrażacie. Kiedyś na przykład możemy napisać coś wspólnego, czy wykonać coś wspólnego, może jakieś wspólne ognisko i nagrywanie jednego wielkiego, ogromniastego filmu, który zostanie zamieniony na podcast. Zobaczcie, ile jest możliwości w czymś takim. Może zrobim, zrobię na pewno, bo to akurat jest po, po, potężny projekt, zrobię um, grupę, która będzie um, zawierała ludzi, którzy będą mi pomagali to wszystko projektować. Bo zobaczcie, jak to wygląda z mojej perspektywy. Ja sobie siadam w pokoju o poranku lub naprawdę stupid o'clock, głupią godziną prosto w nocy, gdzieś koło północy i mówię do ludzi, ale tak naprawdę mówię do siebie. I ja nie wiem, jak to jest odbierane z drugiej strony. Czy ktoś się z tego nie nabija, czy ktoś nie wyłącza po pięciu minutach. Czy ktoś nie mówi, Boże, co ona gada, weź ją wyłącz, nie wytrzymam ani słowa dłużej. I jeżeli ja nie dostaję żadnego em, potwierdzenia większego z drugiej strony, jak to mogłoby wyglądać, czego mam za dużo, czego za mało, co gryzie w ucho, a co zupełnie jest niepotrzebne, to ja tego nie naprawię i ja tego nie uskrzydlę. Więc postanowiłam założyć grupę. Postanowiłam, kochani, założyć grupę, grupę wsparcia, ale i zaufania, w której, niech ja sobie spojrzę na moje notatki, no wiecie, bo ja mam teraz taki zarąbisty zeszyt, że kurde blade, słuchajcie, w nim jest absolutnie wszystko. I miałam tak, tu mam burzę mózgów, tak, burzę w Comunicullum. I w burzy w Comunicullum jest napisane, że chciałabym zrobić grupę mentorową. Grupę, w której um, będą zgroma-, do, do której będą należały osoby, które będą mi pomagały uskrzydlać, reperować i w danym kierunku um, pomagać iść mojej, moim Comunicullum. Czyli to będą osoby, które, dobre dusze, które będą z zewnątrz mi mówiły, że to dopisz tu, albo to się nie scala z tym, to nie jest spójne z tamtym. A gdybyś mogła jeszcze o tym, a o tamtym, to nie było zbyt optymistyczne, a jest optymistyczne i dawały mi dobre wskazówki. O, właśnie tego słowa mi brakowało. Wskazówki. Żeby były osoby, które na przykład mają ze mną wspomnienia, o których ja już gdzieś zapomniałam, które się delikatnie zatarły. Mi wystarczy jedno słowo, jedno hasło, ja płynę, ja mogę o tym mówić godzinami. Więc fajnie byłoby mieć taką grupę, grupę wsparcia dla mnie i e, oczywiście ja oddam wszystko, co tylko w mojej mocy, żeby e, podziękować i zrównoważyć. I myślę, że taka grupa byłaby fajna. To byłaby grupa wspomnieniowa, bo y, założę się, że tej, do tej grupy będą na, chciały należeć osoby, które mnie znają póki co y, i będą mogły mi jakoś wesprzeć i podpowiedzieć i y, nakierować, co one by jeszcze, gdzie i jak, gdzie by może zajrzeć, co by jeszcze może zrobić. Najważniejsze, co bym potrzebowała z tej grupy, to um, burzę mózgów. Taką raz na czas burzę potężną um, i niech mi ktoś powie, czy to w ogóle według niego um, ma sens i jak tak, to w którym kierunku i czy coś takiego by się sprawdziło i czy coś takiego by słuchali, czy ich znajomi, rodzina by słuchali. No wiecie, po prostu nie chcę też mówić w pusto, w ciemno. Dużo rzeczy też nie jestem w stanie przez zwykłe dwadzieścia cztery godziny ogarnąć. Nie wiem na przykład, gdzie się list, na listę wchodzi, jako nowości, gdzie się to wypromowuje. Ja to wszystko oczywiście mam zapisane jako w planach, że dzisiaj to, jutro to, pojutrze to, pojutrze tamto, ale to mi zajmie trochę czasu, więc jeżeli miałabym wsparcie kogoś, kto już Coś tam wie, coś tam umie i mi podpowie, byłoby naprawdę wspaniale. Kto wie, może a nuż z każdej takiej podpowiedzi po prostu pofrunę i naprawdę w dwa tysiące dwudziestym w grudniu, jak sobie to podsumuję, podsumuję, powiem wow, ja to mam jednak mentorów i pomagierów. I przez to, że to jest Comunicullum, z takiego podłego słowa komuna, wspólnota, chciałabym, żeby to była wspólnota naszych wspólnych optymistów, naszych wspólnych radości, naszych wspólnych um, emocji pozytywnych i żebyśmy się tak naprawdę nakręcali nawzajem. Bo to, że ja mówię do mojego kochanego telefonu, później zamieniam to w podcast i puszczam w świat. Moim marzeniem jest, że ktoś odbierając to i czytając, słuchając z drugiej strony, odbiera to też optymistycznie, pozytywnie i to naprawdę go tak nakręca. I chciałabym, żeby mi napisał, tak naprawdę nakręciło mnie to, tak naprawdę fajnie było i to akurat było pozytywne i dzięki Ci za to. I żebyśmy tworzyli właśnie taką wspólnotę, taką grupę osób pozytywnie zakręconych, taką grupę osób radosnych, tak jak powtarzałam to już kilkukrotnie, żeby po prostu, jeżeli brakuje Ci sił, brakuje Ci skrzydeł, to po prostu wejść do mnie na Comunicullum, przeczytać, posłuchać. Okej, jest dobrze, jest power, jest, żyję, jestem, jestem, jestem tu teraz i posłucham, jest, jest dobrze, dam radę, bo jesteśmy tam wszyscy razem. I myślę, że jak właśnie kiedyś to wybuchnie na wszyscy razem, jesteśmy tu w grupie i nawet smutki jakoś weźmiemy na śmiech, to będzie nam o wiele raźniej i to będzie um, strona, portal, blog, grupa, wszystko, ale tworzone wspólnie, bo mówiąc do siebie i nagrywając to w formie pamiętnika, to to będzie tylko dla mnie, a nie taka jest misja tego podcastu. Misją tego podcastu jest budować uśmiech i radość u ludzi słuchających i czytających. Budować w nich optymizm i radosny entuzjazm każdego dnia. Życzliwość wobec siebie i miłość wokół. Tak, żeby w tym całym świecie znalazła się cząstka nadziei i pchała nas dalej. I myślę, że fajnie by było taką grupę założyć. Więc słuchajcie, zabawa na dziś.
Kto żyw, ten pierwszy do mnie pisze, czy chce w takiej grupie brać udział. Ja Wam dam dwa tygodnie, bo wiem, że nie macie e, okazji słuchać tego codziennie. Nie każdy słucha tego codziennie, więc e, jak tylko przesłucha i będzie chciał dołączyć do grupy, to bardzo proszę, dajcie mi znać w jakikolwiek sposób, czy prywatnie, czy publicznie w komentarzu i ja założę taką grupę i będę czekać na Was, będę Was dokładać do tej grupy. Grupa już istnieje tak naprawdę, bo już jest tam moja siostra i są tam moje dwie ukochane sąsiadki, więc grupa jest wspomnieniowa i myślę, że do tej grupy po troszeczku, po troszeczku każdy z Was będzie mógł dołączyć. Na razie nie blokuję, nie zadaję pytań, nie umiem tego zrobić w ten sposób, bo wiem, że to będą najbliżsi, jeżeli tylko będą mieli ochotę. Ale dzięki Waszym podpowiedziom i Waszemu wsparciu naprawdę to będzie latało i później będziecie mogli powiedzieć: Boże, ja jestem częścią tego projektu, to też jest moje w jakiś sposób. Ja jej podpowiedziałam to i tamto. O ja, ty patrz, jak to urosło. Czujecie tą moc? Bo to jest dla Was. Ja dla Was siedzę o głupich godzinach i nagrywam, żeby Wam przynieść uśmiech i radość. Dzięki. Do jutra. Cześć.